I balans jest też w telewizji Polsat. No bo tak, odszedł Maciej Dowbor, ale pojawił się Aleksander Sikora. Wy już mieliście przyjemność razem pracować. No i jak?
Tak. Bardzo przyjemnie nam się ułożyła współpraca, bardzo profesjonalnie, naprawdę super, bardzo przyjemnie się pracowało. Pierwszy raz w ogóle, nawet nie to, że pierwszy raz współpracowałem z Olkiem, ale pierwszy raz go widziałem w akcji i naprawdę mam bardzo, bardzo dobre wrażenia. To była niezwykle miła i profesjonalna współpraca.
A jak na przykład reagujesz na te wszystkie artykuły, które się pojawiają, że pomiędzy wami będzie rywalizacja i tak dalej, i tak dalej?
Nie, my pracujemy w jednej stacji i dla nas celem jakby najwyższym jest zapewnienie jak najlepszego komfortu naszym widzom, bo o nich dbamy, i prowadzenie programów na najwyższym możliwym prezenterskim i dziennikarskim poziomie. I wydaje mi się, że to robimy. Może tak skromnie, że staramy się robić, ale wydaje mi się, że taki poziom prezenterzy telewizji Polsat bardzo, bardzo wysoki prezentują.